Wyobraźcie sobie, że przechodzicie obok bankomatu, gdy ten nagle zaczyna wypłacać pieniądze. Bez żadnej karty, bez klientów, tylko tony gotówki wylewające się z maszyny. To nie scenariusz filmu. W 2013 roku takie sceny rozgrywały się naprawdę. Od zachodniej Europy po daleką Azję. Za wszystkim stał gang cyberprzestępców o umiejętnościach godnych pozazdroszczenia nawet przez agencje wywiadowcze, a ich celem nie byli ludzie, a banki z całego świata. Skradziono łącznie ponad miliard dolarów z banków w Stanach, Niemczech, na Ukrainie, w Rosji, Chinach i wielu innych krajach na świecie. Łącznie ofiarą hakerów padło ponad 100 finansowych instytucji. Oto historia największego napadu na banki w dziejach.
To $1 billion stolen from over 100 banks by an international gang.
Over 70 million NT dollars was withdrawn illegally.
Block after block, ATM after ATM. They hit them all.
Bank od zawsze był symbolem bezpieczeństwa. Grube ściany, stalowe drzwi sejfów, kamery i uzbrojeni ochroniarze. Przez wieki to właśnie tu ludzie powierzali swoje największe skarby. Nic dziwnego, że banki stały się naturalnym celem dla złodziei, którzy jednym udanym napadem mogli zgarnąć prawdziwy majątek. Takie akcje z filmów zawsze kojarzą nam się z grupą w maskach, z karabinami i dużą dozą adrenaliny, ale w miarę postępu cyfryzacji nawet przestępcy odłożyli pistolety i wzięli laptopy. Szacuje się, że do 2032 roku rynek cyberbezpieczeństwa w sektorze finansowym w samych Stanach Zjednoczonych osiągnie wartość 282 miliardów dolarów. Prezesi instytucji finansowych uwielbiają podkreślać, że to właśnie ich bank jest najbezpieczniejszy, ale ta pewność siebie bywa niesamowicie złudna. Pierwszy incydent zaobserwowano na Ukrainie, gdzie bankomat sam z siebie zaczął wydawać gotówkę. Według raportów o konkretnych godzinach bez jakiejkolwiek ludzkiej ingerencji z bankomatu wychodziły spore sumy pieniędzy. Kamery ochrony zarejestrowały osoby, które do bankomatów podchodziły i zabierały pieniądze, natomiast nie znaleziono żadnych śladów manipulacji samym bankomatem. Nikt go nie otwierał, nikt nic do niego nie podłączał. Pieniądze po prostu pojawiały się, ktoś je odbierał i koniec akcji. Na miejscu pojawili się też specjaliści z firmy Kaspersky, której bank był klientem. Na pierwszy rzut oka stwierdzili, że wszystkiemu winny jest popularny wtedy malware Tyupkin, celujący właśnie w bankomaty. Jednak po dokładnym obejrzeniu maszyny nie znaleziono na niej śladów żadnego wirusa. Odkryli jednak bardzo nietypową konfigurację sieci VPN, która sugerowała, że nie natrafili oni na pojedynczy przypadek, a coś znacznie większego. Ta wskazówka jednak była na tyle niejasna, że została zignorowana. Kaspersky stwierdził, że był to tylko kolejny atak na bankomat i nic więcej. Nie mieli pojęcia, że ta sprawa doprowadzi do odkrycia masowej, globalnej operacji cyberprzestępczej. To, co odkryli, przeszło ich najśmielsze oczekiwania. Okazało się, że mają do czynienia z przeciwnikiem, który obserwował każdy ich ruch.
Była 3 rano, gdy Kaspersky Lab otrzymało telefon od dyrektora do spraw bezpieczeństwa pewnego rosyjskiego banku. Pracownik firmy antywirusowej jeszcze nigdy nie słyszał tak zestresowanej osoby. Dyrektor oznajmił, że nie może przekazać żadnych szczegółów przez telefon, ale sprawa jest na tyle pilna, że potrzebuje techników na miejscu teraz. Okazało się, że systemy bezpieczeństwa w banku wykryły podejrzane transfery danych z kontrolera domeny do serwerów zlokalizowanych w Chinach. W skrócie, kontroler domeny to taki serwer, który pełni funkcję, powiedzmy, ochroniarza i menadżera. Wyobraźcie sobie biurowiec, w którym każdy pracownik musi okazać dowód osobisty, aby wejść do różnych pomieszczeń czy korzystać z jakiegoś sprzętu. Kontroler domeny to właśnie system, który sprawdza ID wszystkich osób i decyduje, kto może gdzieś iść i co robić na danym komputerze w firmie. Kaspersky stwierdził, że atakujący zainstalowali złośliwe oprogramowanie, które dawało zdalny dostęp do zainfekowanych komputerów. Hakerzy na żywo monitorowali wszystko, co pracownicy banku robili, widzieli wszystko, co dzieje się na ekranie i mieli dostęp do każdego pliku. Ten poziom dostępu umożliwiał przestępcom badanie procedur bankowych, zdobywanie danych uwierzytelniających i przygotowywanie się do kradzieży na dużą skalę. W trakcie analizy komputerów analitycy stwierdzili, że skoro hakerzy mają taki dostęp do systemów banku, to prawdopodobnie obserwują ich działania w tej chwili. Postanowili to przetestować. Otworzyli nowy dokument Worda i napisali w nim „Cześć”. Kilka minut później komputer sam napisał odpowiedź. Cześć, nigdy nas nie złapiecie. W 2010 roku na scenie głównej konferencji Black Hat stanęły dwa bankomaty. Przyniósł je tam Barnaby Jack, haker, który twierdził, że wyłącznie za pomocą laptopa, nie dotykając żadnego z nich, jest w stanie sprawić, że zacznie się z nich sypać gotówka. Skupił tym na sobie uwagę całej sali, bo nikt wcześniej tego nie dokonał. Jak obiecał, tak się stało. Jack pokazał luki w zabezpieczeniach zdalnego sterowania bankomatami. Potrafił się do nich zalogować bez hasła. Będąc w środku, przejmował całkowitą kontrolę nad bankomatem. Na cześć hakera ten typ ataku nazywa się jackpotting. Analiza infrastruktury doprowadziła badaczy do komputerów połączonych z bankomatami przez VPN, na których znaleziono złośliwe oprogramowanie. W trakcie dalszego śledztwa eksperci z Kaspersky odkryli na komputerach pracowników banku spreparowane e-maile phishingowe z załącznikami typu pliki Worda. Ale atak zadziałał nie tylko dzięki dobrze napisanym mailom. Pliki w załącznikach infekowały komputery, wykorzystując konkretne luki w zabezpieczeniach. Pracownicy banku z jakiegoś powodu nie aktualizowali swoich systemów. Atakom można było zapobiec, zanim w ogóle się rozkręciły. Jak już jednak doszło do infekcji, Carbanak robił takie sztuczki, że researcherzy od razu założyli ingerencję służb. Mylili się? No, nie do końca, ale o tym później. Wirus instalował się w systemie pod nazwą SVC Host i tak zrobi się trochę technicznie, ale spokojnie, wszystko wyjaśnię.
Svchost to ważny proces w systemie Windows działający w tle. Mówiąc bardzo prosto, działa jak menadżer, który pomaga uruchamiać wiele ważnych zadań, takich jak łączenie się z Wi-Fi, aktualizowanie systemu czy zabezpieczenia. Jeżeli oglądacie teraz ten film na PC i wejdziecie sobie w menadżer zadań, to go tam zobaczycie. To plus bardziej skomplikowane techniki sprawiały, że malware skutecznie ukrywał się przed administratorami oraz programami antywirusowymi. Wirus naturalnie rozprzestrzeniał się po sieci, infekując coraz to więcej komputerów. Jego głównym zadaniem było szpiegostwo. Jak wynikało ze śledztwa, hakerzy przez kilka miesięcy obserwowali pracę banku, uczyli się zachowań pracowników, jak wygląda ich dzień, jakie czynności wykonywali administratorzy. Byli jak cień, którego nikt nie widział, ale który zawsze na ciebie patrzył. I pod takim czujnym okiem znalazło się ponad 100 instytucji w ponad 40 krajach. Ale wypłacanie z bankomatu nie było jedyną metodą kradzieży pieniędzy, jaką malware oferował. Hakerzy szukali w banku kont, na których jest mało pieniędzy i są rzadko używane. Następnie edytowali bazę danych i sztucznie pompowali saldo, zmieniając na przykład 1000 na 10 tysięcy złotych. Nadmiarowy balans, czyli w tym przypadku 9 tysięcy, wysyłali na własne konta w innych bankach. Ponieważ przez wiele tygodni obserwowali pracowników, poznali wszystkie procedury i potrafili perfekcyjnie zamaskować swoje przelewy, tak aby wyglądały jak zwykłe, codzienne transakcje. Jeden przypadkowy świadek na drugim końcu świata miał zmienić bieg całego śledztwa. To, co zobaczył tej nocy, okazało się kluczem do rozbicia całej operacji. Jak wspomina Tsai, mieszkaniec Tajpej, była to bardzo ulewna noc, chwilę po tym, jak przez miasto przechodził tajfun. Wracał z żoną do domu, po drodze zajechali do oddziału First Banku, aby wybrać trochę gotówki z bankomatu. Przed drzwiami zauważył obcokrajowca w masce noszącego wędkarski kapelusz. W środku przy maszynach stał drugi, ubrany podobnie. Gdy Tsai podszedł bliżej, mężczyzna zauważył go i szybko oddalił się. Drugi z nich, widząc to, wyszedł z banku i również poszedł w tym samym kierunku. Tajwańczykowi wydało się to dziwne, ale szybko przestał o tym myśleć i podszedł do bankomatu. Tam zobaczył leżące 60 tysięcy tajwańskich dolarów, czyli około 7,5 tysiąca złotych, które podejrzani mężczyźni zostawili. Nikt nie gubi takiej ilości gotówki. Tsai postanowił zgłosić incydent na policję. Ta przypadkowo zdobyta informacja okazała się być na wagę złota. Tajwańska policja sprawdzała nagranie za nagraniem, śledząc drogę podejrzanych od oddziału banku do hotelu, w którym się zatrzymali. Tym sposobem zidentyfikowali łącznie 22 osoby powiązane nie tylko z incydentem w First Banku, ale i w kilku innych.
The suspect withdrew the money without inserting a card, and the process took less than 5 minutes. The crimes took place over the weekend in Taipei and Taichung, and he gained over 70 million NT dollars illegally.
Po tym jak media rozdmuchały sprawę, 19 osób, tzw. mułów, którzy byli odpowiedzialni wyłącznie za odbieranie gotówki, uciekło z kraju. Szef oraz dwóch innych wschodnioeuropejczyków zostali w Tajpej z pieniędzmi. Andrzej Peregudow, facet, który koordynował całą operację, gdy zobaczył swoją twarz w mediach, postanowił odciąć się od pieniędzy. Wziął taksówkę i kazał wywieźć się w pobliskie góry, gdzie ukrył dwie torby pełne gotówki, łącznie 1,5 miliona złotych. Następnie udał się do hrabstwa Ilian, aby przeczekać początkowy pościg i zastanowić się, co dalej. Zarówno on, jak i jego dwaj współpracownicy zostali namierzeni. Obywatela Rumunii oraz Mołdawii aresztowano w hotelu. Znaleziono przy nich około 6,5 miliona złotych. Pieniądze ukryte przez Andreasa również zostały odzyskane. Zapisał on lokalizację GPS skrytki na swoim telefonie, wyjawił to na przesłuchaniu i poprowadził śledczych do parku Donghu. Tajwańskiej policji udało się odzyskać blisko 90% skradzionych pieniędzy, a trzej złapani złodzieje dostali wyroki od 4 do 5 lat pozbawienia wolności. Skala i wyrafinowanie tych ataków szybko zaczęły wychodzić poza możliwości pojedynczych instytucji czy lokalnych służb. W miarę jak kolejne banki zgłaszały tajemnicze zniknięcia milionów, stało się jasne, że mamy do czynienia z globalną, zorganizowaną operacją, której nie da się powstrzymać bez międzynarodowej współpracy. Europol przy pomocy FBI i ekspertów z Kaspersky zorganizował specjalną grupę operacyjną mającą na celu rozbić gang Carbanak. Na spotkaniu przedstawicieli największych europejskich banków specjalista z firmy antywirusowej szczegółowo przedstawił, jak przestępcy operują i co grozi bankom. Z tego, co opowiadali świadkowie, jeszcze nigdy nie widzieli dyrektorów do spraw bezpieczeństwa robiących tyle notatek. Gdy padło pytanie, co można zrobić, aby uchronić się przed stratą, odpowiedź była druzgocąca. Nic. Przez ponad 5 lat grupa Carbanak pozostawała nieuchwytna, okradając coraz to kolejne banki na całym świecie. W końcu jednak popełnili oni błąd. Ustaliliśmy już, że hakerzy byli naprawdę utalentowani, no trzeba im to przyznać, inteligentni ludzie. I może wystarczyło to, by pieniądze ukraść, ale nie wystarczyło, żeby móc zacząć je wydawać. W 2017 roku w Madrycie grupa ukradła z bankomatów ponad pół miliona euro. Do przeprania tych oraz innych skradzionych środków Carbanak skontaktował się z lokalną mafią. Nie znamy szczegółów, ale te kontakty w połączeniu z nagraniami z kamer doprowadziły do identyfikacji członków grupy. W marcu 2018 roku, po miesiącach obserwacji, hiszpańska policja przeprowadziła skoordynowaną akcję w mieście Alicante. W jednym z apartamentów zatrzymano ukraińskiego obywatela znanego w środowisku jako Denis K.
Domniemany mózg operacji Carbanak. Wraz z nim wpadli również inni członkowie grupy, a podczas przeszukania zabezpieczono komputery, dokumenty, dwa luksusowe samochody, biżuterię wartą ponad pół miliona euro oraz zablokowano aktywa o wartości około miliona euro. Sukces operacji nie zakończył się jednak na zatrzymaniach. W kwietniu 2021 roku, po długim i żmudnym procesie sądowym, ukraiński lider grupy został skazany na 10 lat więzienia za kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą i kradzież na ogromną skalę. W lipcu 2023 roku w Kazachstanie zapadły kolejne wyroki. Dwóch członków gangu Carbanak otrzymało po 8 lat więzienia za kradzież ponad 4,5 miliona dolarów z lokalnych banków. I oczywiście aresztowań na całym świecie było więcej, ale niestety nie oznaczało to, że skradzione środki o łącznej wartości ponad miliarda dolarów zostały odzyskane. Ze względu na praktyki bardzo szybkiego zamieniania pieniędzy na samochody, domy, karty prepaidowe i biżuterię okazało się to niemożliwe. Śledczy mieli tu do czynienia z niezwykle szeroką operacją, w którą zaangażowano było łącznie kilkaset osób. Nigdy nie uda się aresztować wszystkich, a są przesłanki, by myśleć, że Denis K. wcale nie był szefem wszystkich szefów, a tylko przykrywką dla faktycznego geniusza zbrodni. Dzięki za oglądanie do końca, klasycznie, jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz i do zobaczenia w kolejnych materiałach.